Cześć, witajcie i dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić nie sklep, nie dom, ale przedszkole. Tak, przedszkole, bo każdy pewnie lubi maluchy, takie dzieci. O nie, tutaj. Więc właśnie będę właśnie robiła przedszkole dla dzieci. No. <laughs> Więc już tutaj właśnie zrobię łazienkę. Tutaj będą umywalki. Tutaj może dam półkę, gdzie będzie mydełko i nie to, to. Tu papier toaletowy. O. I lampka tu jest. Lampa, o. Teraz robię stołówkę. To wezmę stoliki. Raz, dwa, trzy, cztery. O! O tak. I jeszcze tutaj dam półki, gdzie będzie na przykład jedzenie. Na przykład już przygotowane. I lampa. Szybko to idzie i teraz będzie mi trochę to dłużej zajmie. Dwie szafy. Dywany. Tak dużo, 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 dużo dywanów. Tutaj damy też ten sam stolik z dwoma krzesłami. No. I półki, gdzie będą na przykład takie do rysowania. Jeszcze jakieś obrazki. Tutaj jest radio. Tu zrobię zegar. A tutaj dam takie zwisające. Ten zegar trochę niżej, a tutaj będą sypialnie.
I dywan. I dam jeszcze półkę, gdzie na przykład będą nie wiem tego określić. A, gdzie będą ich przytulanki. Tak. I aha, jeszcze tapeta, to podłogę zrobię. Tu kafelki. Tutaj zrobię może kolor taki, nie, nie taki. Taki zielonkawy. A tutaj zrobię kwiatki takie. A, jeszcze lampa. No bo tutaj dałam łóżkę, żeby było leżakowanie. Więc tak szybko to zrobiłam, więc tak na razie wygląda przedszkole. Może jeszcze coś poprawię, więc zaraz się zobaczymy. Witajcie z powrotem. Tak właśnie wygląda przedszkole. Tutaj jedzenia na razie nie dawałam, ponieważ nie wiedziałam. Myślałam, że trochę... A nie wiem. Po prostu nie dałam. Tutaj właśnie sobie rysują. Tutaj na przykład pani powie, że mają iść spać, to sobie wezmą przytulanki. O, zapomniałam tutaj jeszcze jednej. O, i na przykład sobie pójdą spać. Czy nie chcę spać. O, więc tak wygląda moje przedszkole. Jeśli odcinek Wam się spodobał, wpadajcie na mój kanał. I no co? I widzimy się w kolejnym filmie. Pa!